Moje trzy prace w Niemczech na pełny etat. Siema, siema, witam Cię serdecznie na moim kanale. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, no to cześć, ja mam na imię Sandra, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dziś sobie opowiemy o moich początkach w Niemczech, o mojej pierwszej pracy, jak to wyglądało, o moich przeszkodach i jak to się stało, że jestem teraz w tym miejscu, jakim jestem. A więc tak, moja pierwsza robota miała wyglądać, powiedzmy szczerze sobie, całkiem inaczej. Ja tak naprawdę tutaj przyjechałam do mojego męża. Tak naprawdę wtedy jeszcze chłopaka, teraz już męża. I tak naprawdę już od niego wtedy, będąc w Polsce i wiedząc, że chcę tutaj przyjechać, dostałam namiary na Leitfirma, którŏ tak naprawdę załatwiŏ pracę tutaj w Niemczech. To była Leitfirma oczywiście niemieckŏ. I wiecie, ja tam zadzwoniłam, powiedziałam właśnie, że chciałabym tutaj przyjechać, że wiecie, byłam też w takiej trochę fajnej strefie komfortu, mi się wtedy wydawało, że tak naprawdę nie musiałam się martwić o mieszkanie czy coś, no bo wtedy bym mieszkała i mieszkałam razem z nim. Więc tak naprawdę z Leitfirmą się ugodałam, myślałam nawet, że mają do mnie robota, bo już nawet zaczęli mówić konkretnie o danej pracy. Wtedy jeszcze pracował tam mój szwagier, no, mojego męża chop. Więc byłam zadowolona, że kogoś już tam będę miała znać, że tam będę miała do tej roboty 4 kilometry i w ogóle siam to, owam to. Ta Leitfirma mi powiedziała, jakie papiery będą potrzebować ode mnie, zanim przyjdę do roboty. A więc tak naprawdę co potrzebowałam? Potrzebowałam Zettel o niekaralności, nie wiem czemu. Potrzebowałam też akt urodzenia, Lebenslauf i tak naprawdę jeszcze, jeżeli robiliście jakieś kursy, Sprachkursy, chodzi mi, wiecie, że tam macie jakieś zaświadczenie, że umiecie w jakimś tam stopniu niemiecki, no to wtedy też. Oczywiście wtedy na miejscu, jak zajechałam do tej Leitfirmy, no bo się z nimi ugodałam, że od początku maja. A więc wtedy już chyba, powiedzmy, wiem, że to było święto, nie wiem, czy to był chyba trzeci, w Polsce święto, tutaj nie. Zajechałam do tej Leitfirmy, dałam wszystkie papiery, oczywiście jeszcze potrzebowali dowód osobisty, wiecie, tam se go wykserowali, no, zeskanowali, później prawo jazdy. I tak naprawdę ja byłam święcie przekonana, że oni już mają do mnie robota. Z tego względu, że oni już przez telefon mi godali: „Wiesz co, mamy taką robota teraz na produkcji” i mówili mi już konkretnie, że będę przy bakach robić, coś tam, siam to, owam to i wtedy tam robił mój szwagier, tak jak prędzej wam wspominałam. No i byłam przekonana, że już tam pójdę, że wiecie, już od jutra, od jutra ja już więcej, tylko teraz muszę formalności przyjść i podpisać. Tak mioł mój chop wtedy z tą Leitfirmą, że pierwszego dnia tylko podpisać, na drugi dzień już była robota, ale fakt faktem oni wtedy też mieszkali w tej Leitfirmie. Also Leitfirma wtedy też odciągała za mieszkanie od nich kasa.
No ale że jŏ miyszkałam u niego, to ôni mi tak naprawdę powiedzieli, że wiycie co, jŏ do ciebie zadzwōniã, jak bydã miała robota, na razie niy mōmy, dziynkujymy bardzo i tyle. I jŏ tak, wiycie, ani niy miałam tutaj ubezpieczynia, mówiąc szczerze, niy miałam tutaj ubezpieczynia, bo to wszystko załatwiałaby Leitfirma, jeżeli bym miała do mie robota, ani ubezpieczynia, ani niy znałam tutaj tych miejsc. W sumie nikogo niy znałam ôprōcz mojigo chopa. W całkiem w innym miejscu, bez nikogo. I jŏ sie wtedy tu czułam fatalnie. Ale se na poczōntku mówiłam, do kōńca tygodnia na pewno znajdōm. I mijŏł poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, nic. Jeszcze pamiyntōm, że to później była drugŏ niedziela, co tak naprawdę my jechali do Polski, no bo ôd mojigo chopa, to tam ôd brata mioł kōmuniã i wszyscy sie pytali, jak tam w Niemcach, jak tam w Niemcach? Mi było wtedy tak głupio powiedzieć, że wiysz co, sorry, jŏ jeszcze nawet niy mōm roboty załatwiōnyj, ani nic. No ale no, tak to wtedy wyglōndało. Wtedy pamiyntōm, że na miyszkaniu spytała mi sie nasza fermiterka, czy bym niy chciała chodzić do Chmielu na tyn czas, zanim niy znajdã roboty. Więc byłam wtedy takŏ jej wdzięcznŏ. Chodziłam tam jedyn tydziyń, drugi. Później tam mówiłam z naszymi sąsiadami na dole. Oczywiście w naszej chałupie były też mieszkania, gdzie mieszkali inne osoby i wiycie, i faceci, i co ino. I wtedy mi właśnie jedyn taki znajomy mojigo męża doradził: wiysz co, pojedź po Leitfirmach, spróbuj w innych Leitfirmach. Możesz wszystkie papiery, tak naprawdę tylko musisz dać im też w innych Leitfirmach. Chodzi mi po prostu też CV i może prawie znajdōm ci robota. I jŏ pamiyntōm wtedy, że spytałam sie, czy by pojeździł ze mnōm, bo jŏ wtedy już, wiycie, sie bŏłam. Bŏłam, niy znałam tutaj ôkolic i jechać samymu. Ale ôn powiedzioł: spoko, jŏ sōm pojadã. I pamiyntōm, że pojechoł ze mnōm do dwōch Leitfirm. Ta jedna Leitfirma już mi sie po tygodniu ôdezwała, że no, że majōm do mie robota, że mōm przijechać w środa na spotkanie i co ino. Jŏ już wtedy w ôgōle niy byłam napŏlōnŏ. Jŏ myślałam, że bydzie takŏ sama lipa jak z tōm piyrszōm Leitfirmōm, że a jŏ mōm do ciebie robota, jŏ mōm do ciebie to, siam, to, ho, przi tym, przi tym, przi tym, przi tym bydziesz robić, a tak naprawdę rzić majōm, nic niy majōm i znowu bydã w tym punkcie zero. A więc tak naprawdę pojechałam wtedy do tyj Leitfirmy i było nŏs tam 10 ôsōb. 10 ôsōb, które tak naprawdę poszliśmy wszyscy do jednego pokoju i pani tam mówiła, że mŏ do nŏs robota, że bydziymy robić przi kōmisjōnowaniu wtedy akurat zabawek, małych dziecięcych ubranek, że po prostu bydziymy jeździć przez take regały, skanować i powiedzmy skanować dany produkt, tyn co kod kreskowy wyjdzie wōm w skanerze, bydziecie kreskować i później do wózka, wózka do kisty, a inni tam pakujōm i po prostu DHL już jedzie.
Wiync gŏdōm, super fajnŏ robota. No i no, że już wtedy nōm pani na poczōntku powiedziała, że z naszyj dziesiōntki zostaną tak naprawdę w tyj firmie trzi ôsoby. Trzi ôsoby, które zostaną, bo teraz majōm nawał, przez to przyjmujōm tyle ludzi, ale później na pewno niy bydōm mieli nawału, niy potrzebujōm aż tyle nowych ludzi, przez to tylko trzi ôsoby zostaną. Wtedy jak jŏ to usłyszałam, to sie tak trocha przestraszyłam, że kurczę, co, znowu w dōmu mōm siedzieć, znowu bydã w dōmu siedzieć. To dŏwałam naprawdę z siebie 100, 110%, ile szło. Jŏ nawet, uwierzcie mi, nawet na przerwy niy chciałam chodzić, byleby, wiycie, wiyncyj zamōwień zrobiłam. Tako, naprawdę tako dostałam furiacji. Tak bardzo sie wtedy bŏłam, tyż niy chciałam zawieść i mojigo chopa, i siebie zawieść, i niy chciałam znowu przykulōnym ôgōnym z powrotym do Polski, bo powiym wōm szczerze, że jak miała przez 5-6 miesiyncy siedzieć tutaj na dupie, to bym wolała z powrotym jechać do Polski i robić, niy wiym, znowu w tyj szklarni, tak jak robiłam przed Niymcōma. A wiync nic, po miesiōncu całym, jak tam robiłam w tyj firmie, ôdezwała sie tam ta Leitfirma, że mŏ do mie robota, po czym jŏ jej podziynkowałam, powiedziałam, że już mōm robota. Fakt faktym, ôni niy byli trocha zadowolyni, bo powiedzieli, że mogłam do nich zadzwōnić i powiedzieć, a niy, że ôni mi szukajōm roboty. Po czym jŏ im powiedziałam, no, inaczyj byli my gŏdani, bo tyż w sumie takŏ była prawda. I później po jakichś dwōch, trzech dniach dzwōni do mie wtedy właśnie, no, szefowo z Leitfirmy, że wiysz co, ty robisz dzisiej ôstatni dziyń, jutro już robisz gdzieś indziej. Jŏ byłam takŏ, wiycie, takŏ zawiedziōnŏ. Wiycie, jŏ dŏwałam naprawdę z siebie tyle i jŏ jako piyrszŏ miałam ôdlecieć. Naprawdę, no, źle wtedy to przijyłam, źle. Niy wiedziałam czymu, tyż sie w sumie później zapytałam tyj Leitfirmy, czymu niy mogã tutaj zostać, czy muszã iść kaj indziej. Ôna powiedziała, że po prostu jŏ znōm jynzyk, jŏ mōm auto, wiync jŏ mogã robić kaj indziej. Tyle w temacie. I podziynkowałam i kolejnŏ robota miałam tak naprawdę przi zderzakach. Przi zderzakach, gdzie były tak naprawdę trzi zmiany, also ranki, popołudniówki i nocki. No i tam już tyż była fajnŏ robota, tam w ôgōle było tyż dodatek. Dodatek tam bōł do, no, szkodliwych materiałōw, bo to plastik szkodliwy. Jeszcze tam miałam, pamiyntōm, że dieta przez piyrsze pōł roku i naprawdę jŏ tam tak fajnie zarabiałam, tym bardziej, że tam było, że stawka wzrostała tam po pŏrã cyntōw, tam co ileś. I naprawdę byłam wtedy zadowolōnŏ, po czym nawet wtedy było mówiōne, niy wiym, czy to w prawie, że możesz przez Leitfirma w danyj firmie robić 18 miesiyncy. I albo ta firma cie przyjmuje, albo Leitfirma szukŏ ci innyj roboty. No i w miyndzyczasie była gŏdka, że dostana festa, czyli dostana umowa na czas nieokreślony, że już z Leitfirmōm sie pożegnōm. Boże drogi, jak jŏ wtedy byłam, jak jŏ sie wtedy cieszyłam, że mogã dostać tego festa i że w tyj firmie i fajnie zarabiałam i wszystko, po prostu nocki to jeszcze wiyncyj miejsca płacōne, dodatki za soboty, za niedziele, ojeju. No ale wtedy coś wypadło i musieliśmy jechać do Polski, wiync tak naprawdę na ta całŏ rozmowa do gōry, do biura z tyj firmy niy poszłam. O, szef powiedzioł, że spokojnie, bydzie jeszcze jedna, niy ma co tamto.
No, tylko że w międzyczasie zmienili nōm szychty. Also niy było już piyrszej, drugij, trzeciej, tylko była czterobrygadōwka. Czterobrygadōwka tutaj polegała na tym, że mŏcie 2 dni piyrsze, 2 dni drugie, trzi razy nocki. A później znowu na ôdwrōt i pŏra dni wolnego. Później znowu na ôdwrōt. 3 dni piyrsze zmiany, 2 dni drugie i dwa razy nocki. I wychodziło tak, że wasz weekend bōł w poniedziałek, wtorek, czy w środa, czy w ciągu tygodnia, czy w ciągu tygodnia narŏz mieliście 4 dni wolnego, a w weekend normalnie chodziliście do roboty. Więc w sumie niy było to take złe. Po czym za chwila, po miesiōncu, dwōch, niy było roboty, więc tak, Leitfirma zostaje w dōmu w weekend. Leitfirma zostaje w dōmu w weekend. I to wyglądało tak, że jŏ szłam do roboty czwartek, piątek, weekend w dōmu, a normalnie miałam pracować weekend w dōmu, a że weekend mi w mojej szychcie jeszcze wychodził poniedziałek, wtorek, no to tyż w dōmu. I wtedy pamiyntōm, że no niy było za ciekawie, wiycie, miałam mnij godzin, Lajt piyrszy miesiōnc, drugi, trzeci, Leitfirma zaczła dzwōnić, czymu je mnij godzin. Po czym jŏ im mōwiã, że cały czas je gŏdka, że Leitfirma w dōmu, Leitfirma w dōmu. I w międzyczasie Leitfirma zaczła mi szukać innyj roboty. I tak naprawdę, no, przepadłam, niy dostałam tam festa ani nic. I Leitfirma mi znalazła innõ robota, po czym nawet niy miałam tego czasu, żeby tam sie pożegnać z tymi ôsobami, z którymi robiłam, bo robiłam to naprawdę, no wiycie, jak robicie gdzieś pōł roku, to już sie przywiążecie i do ôsōb, i do roboty, i wiycie, jaki to je. I wtedy tyż byłam takŏ trocha zawiedziōnŏ. I pamiyntōm, że wtedy poszłam do innyj roboty przi dyskach metalowych, gdzie musiałam je szlifować, co ino. Fajnie, bo miałam bliżyj do roboty. Ale już wiycie, niyktóre dodatki mi poodchodziły, więc zarabiałam mnij jak w tamtyj firmie. I tam robiłam, tam tyż były, że piyrsze, drugie, trzecie zmiany, ale tam, wiycie, tam była takŏ małŏ firma, więc czynsto gŏdałam, że w małej firmie człowiek sie bardzij go zauważajōm niż w takich dużych firmach, no może być, że tak je. I wtedy pamiyntōm, że pewnego dnia mōj szwagier prziszoł do dōmu i mi gŏdŏ: „Wiysz, jŏ sie dowiedzioł, czymu ty niy dostałaś tego festa tam, bo ty niby w ciąży byłaś”. I jŏ tak: „Jak w ciąży?” I wtedy po prostu, niy wiym, czy ta firma, czy coś, puściła plota, że jŏ niy dostałam tego festa z tego względu, że byłam w ciąży, po czym wcale w ciąży niy byłam. Ani chyba nawet wtedy niy byli my po ślubie. No mniejsza. W każdym bądź razie tam, gdzie robiłam w tej nowej robocie, to trzeba było szlifować take tajle, dyski, czy po prostu robiło sie dziury, borowało, wszystko trzeba było mierzyć.
No i w tyj firmie była bardzo, znaczy to było bardzo fajnie, bo jŏ sie tam umiałam z ludźmi dogodać. Wiesz, co mi niy pasujōm piyrsze zmiany, moga iść na drugie. Tam niy było takich stricte, że ty mŏsz zmiana i zawsze twōj, tyn, co ty mŏsz piyrsze zmiany, to ty bydziesz miała cały czas. Niy, po prostu dziś teraz mŏsz z tym piyrsze zmiany, za chwilã mŏsz z kimś innym. Czy tak naprawdę robiłam same nocki. Jak zaczęłam robić same nocki, tam wtedy to pamiyntōm, że fajno kasa szło zarobić, bo nocki to mŏcie dodatek za nocki tak naprawdę. Tym bardziej tam nocki sie już zaczynały ôd niedzieli, a za niedziela jeszcze te pora godzin mieliście dodatek, więc całkiem spoko. I tam wtedy minęły te 18 miesięcy i mogłam dostać festa. Tylko że na początku na feście mi zaproponowali mniej niż przez Leitfirma. I jŏ gŏdōm, no, mniej zarabiać, no to niy. Ale że już tak naprawdę miałam dość tego, znowu inŏ robota czy cokolwiek. No wiecie, chciałam też tej stabilizacji, tym bardziej, że my już wtedy planowaliśmy wesele, więc już wiedziałam, że też bym chciała później mieć dzieci, chciałam mieć umowa na stałe i co ino. No i wtedy pamiyntōm, że jak chciałam wiyncyj na godzina, to musiałam przejść do innego werku. No i zgodziłam sie wtedy, powiedziałam, okej, umowa na czas nieokreślony, przejdę do innego werku, będę zarabiać tyle samo, ile przez Leitfirma, bez, no wiecie, oczywiście nie licza dodatków za nocki, nie licza dodatki za niedzielę. Ino że wtedy, jak przeszłam do tej drugiego werku, zarabiałam mniej tak naprawdę, jak zarabiałam na tamtym werku. Bo już nie miałam tych dodatków, tam robiłam od 7 do 16, czyli całkiem inne zmiany, całkiem w ogóle przy całkiem innych, wiecie, tam inaczej sie to robiło, to po prostu była całkiem inna robota, no ale dostałam tego festa i w sumie no wtedy byłam zadowolona, ale mniej zarabiałam, taka prawda. No ale wiecie, coś za coś. A więc nic. Jeżeli taki film, to są takie moje opowiadania o moich trzech firmach, o moich, no, trzech firmach, trzech robotach, których tutaj robiłam w Niemcach. Tak naprawdę można je w jednym zdaniu podkreślić tak, że dwie były po prostu na produkcji, a jedna była przy komisjonowaniu. Jeżeli oglądasz ten film, bo chcesz tutaj przyjechać, to ja ci życzę dużo cierpliwości i no i na pewno nie będzie tak kolorowo, jak na początku myślałeś. Ale nic, trzimia za was kciuki i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!